Dobry.
Dobry. Dobry. Dobry.
Witam, najbardziej oblegany pokój pewnie na zgrupowaniu.
No jak widać. W ogóle nie oblegany.
Nie jest prawdą, że proszono o czas na posprzątanie.
No było sprzątane, no lekko trzeba było ogarnąć, no bo wiecie.
Co?
Wiecie, no to w świat idzie później, żeby wstydu nie było.
Tak jest. Co tu się odbywa?
A, robimy tu przeciwzapalne zabiegi, bo już przeciążenia, przeciążenia.
Który to klient dzisiaj?
Dzisiaj? Kurczę, mało, dzisiaj mało.
Mało, co?
Mało, to niedobrze.
Dzisiaj mało, już nikt nie chce przychodzić.
Już ciebie dość mają.
Wątpię, wątpię już.
No co, no też już drugi tydzień jesteś, tak? De facto oba turnusy zaliczyłeś.
Ja już też wątpię.
<laughs>
<laughs> Powoli, czekam końca. Naprawdę.
Dwa turnusy to no, potrafi to dać w kość, co?
Potrafię, potrafię. To jest taki podwójny wysiłek. Ja trenuję tak jak oni praktycznie.
Jakie są najbardziej powszechne teraz już dolegliwości?
Dolegliwości, ból całego ciała. Organizm już nie daje. Nie daje rady. Ale kolana, kolana głównie, bo też jest nawierzchnia sztuczna, to nie pomaga. Wiadomo, coraz więcej jest obciążeń treningowych. No i są efekty tego. Ale musi być, musi tak być.
No co, granice bólu trzeba przekraczać, co Krzysiu?
Dokładnie.
Musi tak być.
Trzeba spiąć i lecieć dalej.
No ale tak w skali ciężkości to ten obóz jakoś można sklasyfikować. Bardzo ciężki, umiarkowanie ciężki.
Na pewno jest ciężki, ale też nie przesadnie. Jest okej. No pozytywnie ogólnie dajemy wszyscy radę. Cieszę na pewno, że nie ma jakichś mega dużych tych kontuzji. Wczoraj no Tomek wyleciał, no ale to uważam był przypadek. Ale myślę, że każdy z nas bardzo dużo popracował ten okres.
No, z Tomkiem tak fachowo, co można powiedzieć, wozą?
Miał zwichnięty bark. Teraz czeka go troszkę przerwy. Myślę 4 do 6 tygodni, ale wszystko jest w porządku. Bez żadnych powikłań. Jest ok.
No są większe dramaty i piłkarskie, i życiowe, nie?
Oj, mogło być gorzej, mogło być gorzej, zdecydowanie.
Więc... No, chociaż źle to wyglądało, ale no...
Źle to wyglądało, ale skończyło się na szczęście.
Noc przespał, co?
No, oj, bardzo dobrze przespał.
No to lepiej. Tu szachy widzę rozłożone, to jest czas jeszcze, żeby partyjkę zagrać.
Czekają na ciebie od poniedziałku.
No widzisz, ja też mam napięty grafik,
No właśnie.
Kamera go kocha.
to nie jest...
Kamera.
Też mam. Co, Golo też w kolejce?
Tak.
Tak.
Już to jest ten okres, kiedy jestem trupem. Czyli później niż zawsze, ale już się.
Ja powiem ci, ja myślę, że niektórzy jak uznają, że tak trupy wyglądają, to by chcieli tak wyglądać.
A.
To częstym gościem tu jesteś?
Nie. Kiedyś byłem częściej. Kiedyś byłem częściej. Teraz to tak w sumie nie chcę Manolowi za dużo roboty robić.
A, to taki jesteś miłosierny.
<laughs> Ja, miłosierny. Znaczy się nie. Wiadomo, teraz są sprawy przeciążeniowe, a tak to myślę, że już jest w porządku. Tak sam sobie ogarniam. Bardziej słucham Manola, co mam robić, żebym u niego nie był.
O, no to o to chodzi.
Bardziej w tą stronę.
O to chodzi, tak.
O to chodzi.
To jest.
Mu to jest bardzo na rękę. Tak mi się wydaje też. I mi w sumie zresztą też, ale no. Są jakieś problemy jeszcze z kontuzjami, takimi jak te kolano, to wiadomo, tego nie wyleczę. Bark to też już po prostu Mati mówi, że już tak będzie do końca, więc no, to już jest po prostu zapisane krwią chyba, że tak to będzie, ale po prostu zapobiegać, żeby nie było gorzej.
O, renta. Renta za chwilę.
I jest wszystko pięknie.
Manolo, o której zaczynasz dzień?
Jego dzień się zaczął 10, kończy 26. <laughs>
Ja nie sypiam, nie sypiam.
No dużo zdrowia dla Tomka w drodze jeszcze.
Wodzu, pamiętasz, jak ja dzisiaj o ślepocie gadałem na treningu? No zobacz, kurwa, gdzie pasować mu. Pokaż się.
Nie, to na pewno nie jego.
Mecz z Buskiem. W moim odczuciu to była dobra drużyna, która wysoko postawiła poprzeczkę, fragmentami meczu nawet wyżej niż Korona. Zobaczcie znowu, bo ostatnio tam się śmialiście, że ktoś był na tapecie chwalony. Zobaczcie to. Praca, zapierniczanie do przodu, bo jest szansa zagrania. Jakbyś mu zagrał, wjeżdża, strzela. Zobaczcie dalej pracę. Ustawienie. Odbudowaliśmy z ustawienie. Popatrzcie na naszą drugą stronę. Dobra, idziemy na trening.
Tam jest tak. Rozgrzewka z trenerem Apikiem. On sobie tam rozkłada już wszystko. Około 20 minut. Później przychodzicie do mnie. Tam jest wstawka biegania, wytrzymałościowej trochę w innej formie. Później idziecie do Mokiego i tam jest ćwiczenie strzeleckie, dokończenie wczorajszego turnieju tej trzeciej serii, ćwiczenie strzeleckie. Na końcu chyba sobie jeszcze zagramy, ale to zobaczymy, jak będziemy stali z czasem. Tyle ode mnie. Poloniu, dziękuję bardzo za sprzęt.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 2 złote, 2 złote ma, nie, 2 złote ma. 13, 14, 15, 16, 17, 19, 2, 1, 2, 2, 3, 4.
O nie!
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8. Jest, jest, jest!
Dawaj, teraz dawaj!
7 na 8 na 9 na 2. O, siemano. To nie wolno przez próg. Dobra. Burger King. Tutaj, chwileczkę, tutaj jeszcze pokażemy. Bo nasz pokój oczywiście jest profi, pełny profi, top, top.
Pełen spontan. Nie było sprzątane.
Wałki, gumy. Tutaj proszę bardzo, Flossband.
Tutaj kliknąłem ten guziczek. Później tutaj drugi. Dodałem na dziewiątkę, na maksa, żeby szybciej się zrobiło. I tak. Wziąłem, mam nawet filmik, ale to wstawimy. Burgery. Tak, są robione. Burgery. I tak. Dociskamy, żeby ten tłuszcz z tego mięska skapywał i to jest wtedy, to służy zamiast masełka i zamiast oleju, tak? Jak ten tłuszcz z mięska się tak ten, no. I później tak sobie smażymy, smażymy. Nie, musi być wszystko pozamykane. Wszystkie okna, balkony, wszystko musi być pozamykane, żeby czuć tą woń tego mięsa. I później w końcu zaczyna się alarm, my otwieramy.
Śpicie coś między treningami, czy nie?
Ja śpię tutaj, ja śpię
Śpimy cały czas.
Tak?
tutaj.
Trzeba, trzeba, trzeba.
Drzemki są cały czas robione tutaj.
No.
Burger King śpi tutaj.
Żeby nam nie, w pokoju ładnie pachniało, dlatego wszystko trzymamy na balkonie.
No tak, no tak.
Ale warunki top, co?
Warunki naprawdę.
Czasami się zdarzy, że na przykład, że Burger King tutaj dlatego tak śmierdzi czasami, że on przyjdzie po treningu, da se tu rzeczy, no nic, no nic, no.
No ale to potwierdza tylko jedno, że czujemy się tak jak we własnym domu, tak?
No tak. Bo to też jest punkt dlatego, dlaczego tak głośno ta muzyka gra, nie? Bierzemy sobie głośnik, dajemy tutaj właśnie, tu, to miejsce, on nie spada, on nie spada i wtedy ta muzyka się roznosi.
To miejsce.
Jak kto jest najlepszym DJ-em w A1 i w czwartej lidze?
Ja myślę, no nie ma lepszych.
Czaruś, Czaruś, najlepszy disco polo.
To oprócz Czarka? Kto? W A1?
2-1 sen? Chyba wspólnie taki prym wiedziemy, mi się wydaje.
No, tak.
Bo do szatni zawsze jak coś.
Czyli ciągniecie to.
Bo na
Tak.
Ciągniemy, ciągniemy długo.
przykład, o, w czwartej lidze to Piotrek, trzeba pochwalić, no to co on puszcza, no widać, że w tej pomarańcza,
Daję kopa.
Doświadczenie.
no naprawdę, no nie ma co.
Na playu ktoś coś grał tu? Jakieś zawody w FIFA były?
My playa tam mamy u kolegów, to sobie tam czasami filmy pooglądamy wieczorem.
Nie, to tam mamy filmy oglądamy, ale tak grać to już za starzy na takie rzeczy.
No. No ale no bo jak mamy grać w FIFA, jak nie bierzemy tutaj
Banan. W treningu bardzo ważna sprawa.
Mamy wałki, regeneracja od nowa.
wałkujemy się, robimy, no pijemy dużo wody, no i tutaj no nie ma co mówić, no.
Pełen profesjonalizm. Pełen profesjonalizm.
Tam jeszcze białko jest, no.
Białeczko.
I po takim obozie będzie na wiosnę ogień.
Tak, no nie ma co mówić. Z Piotrkiem 2 tygodnie z siłownia dzień w dzień, no będziemy tak nabici, tak wszystko, niech się boją.
Mi się wydaje, Czarek, że musi zaprezentować.
Koniu, pokaż jak to...
Nie, nie, nie.
Nie no, Czarek.
Nie, no za dużo kontuzji mam.
Jak to nie?
Idziemy na koncert Vivaldiego w Busku-Zdroju. Razem z trenerem. Namawiał mnie, namawiał cały tydzień, to w końcu się dałem złamać.
Nie ma tutaj co namawiać, po prostu trzeba to zobaczyć, warto to zobaczyć. Nagłośnienie i urok tego parku. No nawet nie ma co się zastanawiać, trzeba to zobaczyć i tyle. To jest podstawowa wersja. Chyba wszyscy ludzie, którzy tutaj byli, którzy to słyszeli. Ja od trenera Bosowskiego o tym dużo słyszałem już na samym początku i jak przyszedłem, to od razu mówiłem, kolejne osoby muszą to zobaczyć.
No to jak muszą to zobaczyć, to zobaczymy. I tak w ogóle trzeba powiedzieć, że bardzo przyjemna miejscowość, niepozorna, bo się wydaje, że bez takiego punktu zaczepienia, a boisk trawiastych jak nie przymierzając więcej niż w Katowicach, oczywiście my trenujemy na sztucznej. I w ogóle no też dzisiaj byłem z chłopakami 2.13, oni tam akurat trochę pokręcili z godzinami hali i sobie taki spacer zrobili z trenerem Piotrkiem i fantastyczna też infrastruktura, place zabaw, zatem no jest się tu o co zaczepić, chociaż teoretycznie no nie ma tu ani morza, ani gór, ani czegoś, z czego ta miejscowość by była jakoś bardzo znana.
No tak, ale też nie mają czego się wstydzić, bo naprawdę sam ten park wygląda naprawdę imponująco. No, miejscowość jest głównie dla odpoczynku, skierowana dla ludzi, którzy mają tutaj odpoczywać, a nie balować, więc Fajne miejsce ogólnie i do treningu, i do regeneracji. Świetną regenerację mamy, także nic tylko pracować.
Tak jest, polecamy.